Ale...
Miksu trochę więcej grał. No dobra, no nieważne, powiedzmy trzysta partii masz rozegranych.
No tak, tak.
Jakim cudem Miksu cię trzy zero, gdzie Jacek i Miksu, przy czym zauważmy, że Jacek grał pięć, sześć partii, Miksu i Jacek są na równym poziomie, a ty jesteś gorszy od Miksa po trzystu partiach.
No. Ale...
Ale Jacko rozwalą.
Ja, Jaca, Jaca jest inteligentem andrzejowskim, a Zlekus jest debilem andrzejowskim. Podobnie jak Miksu.
No w sumie tak, to dużo wyjaśnia.
Daj królem i hetmanem. Pokazywałem ci to. Odbijaj. W przelocie! W przelocie!
No kurwa.
W przelocie, k***a!
No, Miksu!
Ty jesteś p***nięty? Bicie w przelocie. Mówiłem ci, co to jest. Dlaczego ty hetmana? Mówię bicie w przelocie, ten hetmanem k***a jeździ. No ty jesteś p***nięty?
Kurwa, mi się przelać.
No.
Aha!
Który żeś wygrał. Jesteś bez k***a tego chuja.
Bez kurwa tego ja. Jak się Hetman nazywa.
Wygrałem bez k***a tego chuja.
<laughs> Wczuł się w tego piosenkę. O kurwa.
Jaką piosenkę?
No ty to skojarzył sobie pewnie z tą z ku- kurą.
E, jesteś p***nięty?
Czekaj, nie, muszę jeszcze raz rewanż.
Nie, nie wiem, ty k***a, jesteś jakiś o chuj chyba. Debil! Patrz! Było odejść króla, nie, że ten król by lepiej stał, to jeszcze wieża by przeżyła. Jesteś cymbolut, ja już cię pochwaliłem. Te cztery tym królem zabić.
No i...
No to w chują stronę poszłem.
Nie tędy! Do góry, ku...
Nie! Ja p***, co za debil skończy.
No! Jaki piszą i po co tam na B trzy było iść, debilu umysłowy. Nie tam! W przelocie się zbija albo królem, k***a. Debilu, dlaczego żeś na B trzy nim nie poszedł?
Królem tam.
Idioto.
Królem tam idź.
Chuj, tu idę.
Dobra, i pchaj tego piona tam. A piona było brać, debilu.
Co ja robię tu? A mogłem grać w Valoranta.
To no i przyszło.
O k***a, jakiś baran. Jesteś p***ą.
Nie no, miskliki, nie.
Co za debil.
Dlaczego te miskliki w tej grze są...
Na takich idiotów jak ty są miskliki. Na takich genetycznych... Głupi chuj.
Czemu nie weźmiesz po prostu pionka za darmo?
Ale mi się bekło fajnie.
No ty też tego nie wiem, na chuj żeś tam polu.
<laughs> To losowy, generator losowych ruchów mi się znowu odpalił.
Pokiego k***a grzyba?
Ten to wierzą też się.
No k***a. Pany jesteś zwierzu. Jesteś debil.
O kurwa.
Na cztery... No i nie, nie, nie! Bijesz tego! Gońcem Humana. Pod, podłożył no gońcem czarnopolowym. Goniec! K***a, bije hetmana! K***a, goniec bije hetmana.
A, dobra, tutaj.
Ja p*** ci to telegramem wysłać?
Dobra, pomyliło mi się.
W sensie ten układ, że bicie na E pięć też, znaczy na F pięć też by działało. Teoretycznie.
W sumie na jedno by wyszło. Gdzie ty to primowujesz, kondoniarzu?
Na chuj się. Ja tu mam pomysł.
Nie masz k***a pomysłu.
W ogóle jeszcze w tej rodzinie, Andrzej, wiesz jak to, to było tak, że jak...
Gońcem się zasłoń. No k***a!
Brawo.
Debil.
W tej rodzinie było jak u Dawidka w rodzinie.
No i co żeś narobił, debilu?
Ja?
Nie ty, ten drugi kretyn.
No, już się przestraszyłem.
Kurwa.
Nie no, ty z Lekus bardzo dobrze.
Pomyślał.
<laughs>
Jak się cieszę, k***a. Pomyślał jaki sus. Głupi tamuś! Głupi tamuś!
Jezus.
O Boże.
Nie działa.
No tak, jest tylko jeden.
No w zasadzie jest jeszcze jeden, ale jest... No, jeden jest bardzo dobry, który tak naprawdę no jest sztandarowym ruchem. P***nięty jesteś, genetyczny debil, kur...
Ty, co to było?
No debil, no przecież to... Kretyn!
Czemu ty tym koniem nie uciekł?
A!
Był taki gościu, Chigorin, coś kojarzę to nazwisko szachowe. Chuje. Kajżeś tam polo z tym pionem, debilu. O kurwa.
Nie no, opłacalne.
Kurwa. Ja. Nie bekaj.
Jaki koncert! Się zarzekajcie przed tym pionem.
No ale tutaj ten no.
Ale najpierw gońca, bo gońcowi zablokujesz wyjście. Nie można tak robić.
No jak na koniec tutaj.
Ale k***a białopolowy ciulu.
No białopolowy, no przecież kurwa wyprowadziłem tego.
Ale k***a to jest koń, nie goniec!
Tak.
Goniec białopolowy, koń białopolowy. No jesteś p***nięty już naprawdę. Koń po skosie pójdzie tam.
To jest kurwa jego jedyne. A nie, to kurwa.
Koń po skosie pójdzie. Kretyn.
Dobra.
I on ma tylko tą podpowiedź. W sensie nie w tym tempie oczywiście, ale możesz to zdobyć.
Ja to kur...
Dobra. Podpowiem ci jeszcze raz. Ostatnia podpowiedź. Która wieża jest słabsza? Ta przy królu czy ta w kącie?
No ta w kącie.
No właśnie, czyli to jest twój obiekt. Czym go dojechać?
No koniem.
Dobrze.
Spróbuj tylko tam pójść. Żebyś się zachłysnął. Debilu jeb...
Tym, tą królówką stąd?
W sumie
E, bo, te, bo teraz u tego.
jest tylko jeden ruch, który tutaj działa.
Nic tu nie działa. Co nie? Na spokojnie, Miksu.
Nie. Jeden tylko działający. Toś p***nięty.
I zły róg.
A, a.
Był, był bardzo zły.
Ty, ale to Mix jest zjebany. On po prostu król... On po prostu stwierdził, że odda królówkę.
Co?
Nie do ciebie, debilu, p***. To do zwierzęcia było. No, Amsterdam.
Amsterdam.
No, no debil.
Amsterdam.
Ty, tam zaraz promocja będzie piona.
Pra...
Gdzie?
Pranie.
No debil mógł roszadę, mógł roszadę debil zrobić, k***a, wylazł królem na D
Gdzie?
Kurwa.
siedem. No idiota.
Mhm.
Było. No nie, no debil, no po... Na chuj żeś tam polas.
Nie.
Wytłumaczysz mi to?
Dobra. <laughs>
Co to w ogóle za puzzle?
Eee. Eee.
A, że to po prostu musisz ruch najlepszy znaleźć.
Kurwa.
Maciura jest kretynie. W jednym maciura.
Maciura w jednym?
No. No debil, k***a. Chcę dać mata i nawet szacha nie dał.
Kurwa, czekaj.
No idiota.
E, czekaj, czekaj, czekaj. Co myślę?
<laughs> Debil. Wiesz, że to są zadania dla p***niętych. W sensie, że to, to k***a, to rozwiązują ludzie, co pierwszy raz szachy odpalają.
Czekaj.
Naprawdę k***a, tego nie widzisz. Ty, Miksu. No nie żartuj sobie, no kolejny błąd. Ty, naprawdę k***a, ty jakiś jesteś?
Czekaj, czekaj.
A co on musi tutaj zrobić?
No zadanie rozwiązać, nie ma pojęcia jak, no ma. Dobrze. Dlaczego jest taka pikseloza, no k***a.
Bo to kieleckie.
No, ten kielecki internet, no to...
Ja bym tu odszedł.
Ale po co?
A nie, kur...
Patrz, po co? Kurwa, nie wziął konia i podstawił hetmana.
Aj.
Niech ci k***a. O, nie wziął. Ale i tak chuj w dupę za tą akcję. Ty ciekawe, czy jakiś Dawidek się zaklinował gdzieś?
Myślę, że na pewno.
<laughs>
Dawidek się w pralce zaciął.
Jak to w pralce, na chuj miałby tam wchodzić. Ty, ty żeś naprawdę tam poszedł tym pionem. Jakby, kurwa maś, debilu, po co? Po to żeś k***a, to ruszył.
No bo jest chroniony.
No ale wieża nie jest.
A nie, nie ma. Dobra.
Albo takie, które będzie wyglądać tak. Bardziej gęste, ale dużo bardziej wymagające.
No tu ma.
A no idiota, i po to żeś to... No ja p***, Zleku,
Jak myślisz?
Nie, nie, to zrób nie wyjmujesz.
dlaczego żeś nie zbił tej wieży pionem? W sensie, byś, nie dość, żebyś zdobył wieżę, to
Jak? Jeszcze raz?
Ja bym wolał chyba mniej F P S.
jeszcze było, byłby ruch od mata.
I tak wygląda.
Jak wierzą?
Czyli o takie.
No pionem no. Mogłeś wieżę zbić. Naprawdę żeś tego nie widział.
Ewentualnie...
Pionem wieżę?
No.
Debil. No ja
Stawię tak. No.
No to jest niepojęte.
No zapomniało mi, zapomniało mi się, dobrze?
Ale przecież żeś narysował tą strzałkę. Ty żeś dosłownie pokazał, gdzie ten hetman idzie.
Ale nie, ja myślałem, że wieża jest chroniona przez pionka, to...
Jakiego pionki? Dwa pionki do tyłu nie chronią, ty żeś... Nie no naprawdę, ty...
Myślę ci, jak chcę to zrobić.
Ty masz już prawie sześćset albo siedemset partii i ty myślisz, że pionki do tyłu bronią? Ty jesteś?
Nie, ale no nie o to mi chodziło.
Takim nubem, widzicie?
Zobaczymy, gramy do dziesięciu. Kto pierwszy ma dziesięć winów, ten wygrywa pojedynek o złote gacie.
Ale co? Aż tyle?
Aż tyle, aż ci łeb się zlansuje od tych szachów.
Czemu kolejną siedmiodniówkę?
Jaka się...
Nie no, to jest pół godziny, to co się tam zbagowało. Niewiarygodne. Niewiarygodne.
O!
Masz siedemset partii w Londonie.
Jest!
I ty się dajesz na coś tak.
<laughs>
Lepiej kurwa o jedno wyjdź. Daj gońca. No gdzie kurwa debilu i po co żeś tak zrobił?
Spokojnie, po to o.
<laughs> Faktycznie po to.
Widzisz.
To go skonfundowało normalnie ten ruch wieżą.
On to przewidział. On, on to...
Aż mu się dekiel p***ł i tak się ruszył. O kurwa. No i mat. Zwierzu. Jesteś s***im debilem. Podstawiłeś mu mata. Twoja mać. A żebyś chuj się zapluł. Ty się ciesz.
Miksu! Ruszaj się!
Ty się ciesz, zwierzu, bo masz takiego szwagra jak z Lekus.
Mhm.
Jezu, cieszyć się. To... Mieć takiego szwagra to już lepiej na sznurze od prania. Znaczy, znaczy, <laughs> znaczy pranie tam powiesić.
Nie mów tak, debilu. No, panie tak, to trzeba, żeby były czyste rzeczy.
Pranie, obciąganie. <laughs>
<laughs> Pranie, obciąganie. Ja po co żeś tym pionem tą grał? Gdzie? No, już prawie go olśniło. Nie ruszył się tym pionem na G sześć. No ja pier... jaki ty jesteś debil. Dlaczego żeś tego nie zrobił? Już żeś dobrze myślał.
Tolerancie teraz, patrz.
Kurwa, ty to ej, ej, co najmniej zrobisz, a nie?
Chyba ejca co najwyżej. Dostaniesz.
Demencja. Patrz. No ty! No co ty robisz?
Aż echo odpowiedziało. To we łbie zaszumiało z Lekusowi.
Nie! No.
A to się nie... Czekaj, to się chyba biały mikro.
On chce k***a, te, ten, ten Englund Gambit, tą pułapkę, no debil umysłowy. I co ty k***a grasz? No przecież to skandynawska jakaś dla debili. Na szczęście gra z debilem, także w sumie ma to sens.
Mm.
Mm. Wuknął na mnie debil. Ach, niech w końcu to wieża się ruszy. Oni tak to czasem przegra.
Dobra.
Dobra, żeś Słowaka. Ale no i co go by...
Patrz, jaki chuj. Jaki...
Zostaw!
Wygrałem z...
Z co go wyzywasz? A kudlaki ma, jakby mu tornado przeszło. Zobacz tam po lewo.
On jest rudy!
Jak mu wystajesz. Dobra, wyłącz go. Kretynie.
Pana to, ty jaka brudka to jebany.
To się zakochaj w nim jeszcze.
Kurde, jeszcze, jeszcze, a czekaj, kur... O, o, Słowak, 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 o, Słowak, o.
Nie, no nie mogę. Ja.
Z kim ja się zadaję?
Dobra.
Ty ch... Odpalaj kolejny.
Czekaj, jeszcze sobie, jeszcze tego jest zdjęcie sobie jeszcze zapiszę.
Będzie trzepał.
Holender.
No to pewnie przyćpony siedzi. Tam wszyscy tacy.
Czekaj. A ten co, kurwa pionka ma.
Piunek. Na takie oto byś pewnie siadał, to też sobie możesz zapisać to zdjęcie.
Kur...
Ty Miksu tak losowo się ustawia. To już były trzy tempa, w których on mógł stracić wieżę za nic.
No tam... Dało się na szacha, ale to... To dało. Debil. Ten koń się nigdzie nie ruszył, kretynie. No...
W końcu stracił. W końcu stracił.
Dobra.
Mówiłem, że straci tą wieżę, kretyn.
No, no.
Dobrze, już myślałem, że tego nie zauważysz.
Nie, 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 tak się nie bawię.
<laughs> Debil? To ty jest dla taki, kurwa, cymbał.
Nie, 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 to, to nie, to było przemyślane.
No, no, przesrane.
Ty wych...
No, musi to wymienić.
No albo może tak zrobić.
No to straci wieżę za psiego chuja, no to chyba to się nie kalkuluje, co nie?
A tam, kalkuluje się. Zrób tak.
No, dla, dla Zlekusa się kalkuluje.
No i patrz, kurwa. No nie.
Koń za darmo. Koń!
A kunie, kurwa.
Nie!
Pier... No teraz.
Koń za darmo. Masz to k***a znaleźć, to jest ślepy by to zauważył.
Kurwa, kurwa. Czekaj, no kuń za darmo.
To k***a klika każdą figurę poza tą, która jest konieczna.
Miksu, czym możesz zbić konia? Czym możesz zbić konia?
A, dobra.
Tylko jedną figurą możesz zbić konia.
No, wal.
Dobra, nie patrz, ale nie...
Układ. Ty jaja będą jak Mix zostanie z tymi dwoma koniami i królem. To da się dać mata w takim, takim, w taki sposób, ale Mixu nie podoła. Debil. No debil, k***a. Dlaczego żeś tego konia nie bronił?
A spokojnie.
Idiota.
A.
No i, i k***a, i ty, ty żeś stracił trzy figury lekkie w trzy tempa. To naprawdę, to trzeba mieć talent. No debil. O.
A. Dobra. Tak jest Maciuś.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie!
I tak już ma.
Nie.
Czemu?
A i tak jest mat, ale k***a inaczej. Jak?
A tutaj.
Nie!
A nie.
No tak, tam ci zbi...
Nie! Nie na tej linii.
Tutaj?
Nie! Mówię, że nie na tej linii. Jak się matuje królem i wieżą?
Ja pierdolę.
A tutaj!
No. No.
O kurde. A nie, dobra, nie mogę jednak.
Nein. To kajżeś polo.
Misklik!
Debilu, ty k***a kartoflany.
Please.
A co on stracił? A,
Teraz, teraz go prosi. Dobra, on i tak nawet tego nie widział, debil. Bij tego gońca.
i masz darmowego gońca, no.
Nie, że nie wziął wieży, to jeszcze gońca podstawił. Co za kretyny.
Ja
O kurwa, no zwierzu. No jesteś p***, ty nie dość, że podpiona, to jeszcze maciura może być.
O kurwa.
No kurwa imbecylu.
Kurwa, ej, jak...
Dobrą figurę masz.
Miksu, nie myśl miksu.
Ty, Andrzej, on tego nie zrobi.
No on tego nie widzi, bo to przecież kretyn. On nie ogarnia, kurwa, że szach jest potężny.
Miksu.
Nie.
Miksu, szach. Wiesz co to szach?
Musi dać szacha hetmanem.
Nie. No, nie!
Nie.
No
Ja
No i co?
kretyn.
pierdolę.
No kurwa, debil. A co, a na D sześć kurwa nie lepiej było?
Kurwa.
Znaczy na F sześć?
Albo na F sześć? No właśnie, na F sześć.
Znaczy na F sześć, F sześć. Dobrze, w końcu żeś kurwa dostał olśnienia.
Zapomniałem o tym, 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 tym kuniszku, tym takim małym.
Można się zapomnieć faktycznie. No i podstawił mata, no debil. Ty jesteś kurwa z Lekus najgłupszym stworzeniem na ziemi. Ja myślałem, że Miksu jest głupszy od ciebie, ale odwołuję. Ty jesteś kurwa głupszy od niego o wiele. Trzy poziomy kurwa, jesteś niżej.
Dlaczego?
Ty, i czekaj.
No, no!
I Zekus to przegrywa?
On to przegra, to jest chyba maciura już. Poczekaj, no to jest maciura.
To jest mat. Nie. Tak, nie.
Maciura, maciura. To jest już maciura.
Nie będzie mata!
Ty tutaj i tutaj, tak?
Będzie maciur. Nie, nie, no nawet się nie waż tak chuj zagrać.
Nie, proszę, proszę.
Mat w jednym, mat w jednym.
Na dwie jeden.
Dobrze, bez hetmana go k***ą. Ty zwierzę, to jesteś arcymistrzem.
Wow. Ty Zekus jesteś taki głupi. Miksu gońca zgubił, co?
Miksu tak, zgubił gońca na chwilę.
Ej, pojebało.
Ty. Jesteś p***nięty? Ty, żeś nie zbił k***a konia za darmo. Albo żeś nie wziął tam y, na te widełki, żeś nie wszedł.
O kurwa.
W sensie, co ty żeś od właśnie?
Ja zjebało.
Ta, z Lekus też k***a niezły, mógł pójść na widełki, a wziął konia. No pier...
A nie wolałem konia wziąć, tylko wolałem zwalić.
Nie, oni nie udają. Kurwa mać. I debil. Kurwa, zamknij gębę. Ja, jaki ty jesteś zwierzę przy...
No.
Kurwa, zamknij tą gębę.